Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was oto z takim makijażem. Przetestujemy sobie trochę nowości, przynajmniej dla mnie nowości, bo one są od jakiegoś czasu już na rynku, e, między innymi krem koloryzujący Golden Rose Bourjois, e, Eveline, co tutaj mamy jeszcze? My Secret, e, Wibo i Pierre René. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, jak ten makijaż powstał, to zapraszam do oglądania dalej. Ok, to co, zaczynamy testowanie nowości. Jeżeli chodzi o bazę, nie mam niestety żadnej bazy do przetestowania, również e, jak i korektor, więc użyję sobie L'Oreala w odcieniu trzysta dwadzieścia osiem i ten korektor powędruje na powiekę, bo dzisiaj zaczniemy sobie od makijażu oczu. I standardowo będę aplikować ten korektor gąbeczką. Zaczynamy naszą przygodę z makijażem i zaczniemy sobie od paletki Eveline. Ja tą paletkę mam od niedawna, to u mnie jest nowość. Wiem, że już od dłuższego czasu ona jest na rynku, więc razem z Wami postanowiłam sobie ją przetestować. I tutaj mamy przepiękne kolory, mamy dziewięć odcieni w różnym wykończeniu i zaczniemy sobie od tego jasnego beżu i ten cień powędruje na łuk brwiowy. Następny cień, który sobie e, wezmę, jest to ten oto pomarańczowy odcień i jego zaaplikuję sobie w załamanie powieki i delikatnie będę wyciągać e, ten cień ku górze. O tutaj w tym miejscu. Jeżeli chodzi o kolor, to jest naprawdę bardzo ładny. Bardzo ładnie wygląda na powiece i bardzo fajnie się blenduje. Nie ma tutaj e, żadnego problemu z tym cieniem jak na razie. Więc tutaj sobie go zaaplikujemy. Ten cień wygląda w ten sposób, naprawdę bardzo ładnie wygląda, bardzo fajnie się blendował, po prostu e, same przesunięcie pędzlem, ten cień się sam już wyblendowywał, więc naprawdę super. I teraz sięgnę sobie po drugi cień i będzie to oto ten ciemny odcień i jego sobie nałożę w, zewnętrz, e, w zewnętrznym kąciku oka. Bardzo ładny cień, intensywny. Zrobimy sobie takie przydymione oczko i na razie sobie go wklepuję właśnie w takimi wklepującymi ruchami i później sięgnę sobie po ten poprzedni pędzelek i będę sobie go rozblendowywać.
Ok. I teraz sięgnę sobie po poprzedni pędzelek i tutaj delikatnie sobie go rozblendujemy. Bardzo ładnie się blenduje. Jak się to wszystko przedstawia. Powiem Wam, że bardzo fajnie ten ciemny brąz połączył się z tym pomarańczem. Nie miałam tutaj żadnego problemu, żeby ładnie to rozblendować. Wszystko pięknie się połączyło, więc sięgamy po kolejny cień. Tym razem ten najciemniejszy i znów będziemy go aplikować w zewnętrznym kąciku, żeby jeszcze mocniej em, przyciemnić ten kącik zewnętrzny. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie się łączą te cienie ze sobą. Nie uzyskałam tutaj jeszcze żadnej plamy. Naprawdę cienie są rewelacyjne. Jeżeli chodzi o kolejny cień, sięgniemy sobie tym razem o ten, po ten jasny odcień pomarańczu i damy nad załamanie właśnie tutaj powieki, żeby ładnie te cienie jeszcze sobie dopracować i wyblendować. Teraz przejdziemy sobie do błysku i błysk będziemy sobie naklejać na klej Glitter Primer z N Y X-a i użyję sobie tego tutaj, tego błyszczącego cienia, więc klej nakładam na środek powieki i będę tam sobie aplikować właśnie ten cień. Makijaż oka skończony, więc możemy przejść sobie do makijażu twarzy. I dzisiaj przetestujemy sobie krem, krem koloryzujący z efektem rozświetlenia od Golden Rose. To jest ta seria Nude Look. Ja mam w odcieniu numer dwa, są trzy dostępne odcienie, więc troszeczkę tego kremu nałożę sobie na dłoń i będę aplikować standardowo gąbeczką, bo ja lubię właśnie podkłady czy takie kremy aplikować gąbką, więc również to uczynię. Ma bardzo delikatny zapach, a jeżeli chodzi jak on wygląda na skórze, to powiem Wam, że bardzo ładnie, delikatnie, naturalnie, nie dał mi tutaj efektu maski, więc bardzo, bardzo fajnie.
Dałam sobie jeszcze pod oczy korektor z L'Oreala i utrwaliłam pudrem em, okolice pod okiem, pudrem z Hean. Powiem Wam, że on daje przepiękny efekt na skórze, wygładza tą skórę, daje po prostu efekt Photoshopa. E, bardzo fajnie mm, tutaj jest rozświetlona ta strefa, więc z tego pudru jestem zadowolona. I teraz przejdziemy sobie do przypudrowania całej e, twarzy. I tutaj dla mnie nowość, puder z Bourjois. Mm, powiem Wam, że jestem ciekawa tego pudru, bo on ma różowy odcień i zobaczymy, jak on będzie się prezentował na skórze, więc troszeczkę sobie go tutaj wysypię i będę aplikować na twarz. Powiem Wam, że przepięknie pachnie. Dobra, aplikujemy. Ja sobie go będę tak wklepywać w buźkę. Buzia przypudrowana wygląda przepięknie. Ten puder dał pięknie wygła-, piękne wygładzenie skóry. Nie dał tutaj efektu maski, skorupy, nie. Naprawdę bardzo ładnie to wszystko wygląda, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona. I nie widać tego różowego odcienia na skórze, więc na wielki, wielki plus. Teraz przejdziemy sobie do dolnej powieki i użyję sobie najpierw tego naj... może tego, tego pośredniego odcienia. I dam sobie go na dolną powiekę. Powiem Wam, że te cienie są niesamowite, bo użyłam tylko jednego cienia na dolną powiekę i ten cień jest przepiękny, pięknie wygląda i pięknie się już sam rozblendował, ale użyjemy sobie jeszcze tych dwóch odcieni pomarańczy i ja te odcienie połączę razem ze sobą i dam poniżej tego brązu, żeby wszystko pięknie ze sobą połączyć. Teraz sięgniemy sobie po ten najciemniejszy cień w paletce i jeszcze przyciemnię sobie kącik zewnętrzny. Teraz sięgnę sobie po Kleenex, e, zaaplikuję sobie go na środku dolnej powieki, również w wewnętrznym kąciku i na środku powieki użyję sobie tego mm, odcienia, ten co był na górnej powiece, a w wewnętrzny kącik użyję sobie tego złotka po prostu. Więc co, aplikujemy.
I tutaj sobie go w tym miejscu umiejscowię. Również dam sobie go mm, od razu w kącik wewnętrzny. O, tutaj gdzieś do tego momentu. I biorę pędzelek i na ten pędzelek ten przepiękny odcień. A w kącik wewnętrzny powędruje to złotko. Wytuszuję sobie rzęsy i zaraz do Was wrócę. I jeżeli by ktoś był zainteresowany, czym wytuszowałam rzęsy, e, czyli moim duo Eveline i Wibo. Teraz przejdziemy sobie do konturowania twarzy. I tutaj mam również nowość z Pierre René Terracotta Powder w odcień właśnie zero jeden. Samo opakowania, samo opakowanie wygląda w ten sposób. Zobaczcie, jak jest przepiękne w panterkę. I jeżeli chodzi o odcień, prezentuje się on następująco. Taki piękny, mleczny odcień, bardzo ładny. I ten bronzer dzisiaj sobie zaaplikuję na twarz, więc ja sobie go tutaj będę nakładać na pędzelek. Niemiłosiernie się kruszy. Ok. Nie za dużo, bo nie wiem jak z pigmentacją tego cienia, cienia bronzera, więc ostrożnie sobie go teraz będę aplikować na moją twarz. Powiem Wam, że przepiękny odcień, bardzo ładny, bardzo fajnie się go nakłada, blenduje. I tak się prezentuje ten bronzer. Powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda. Dla mnie jest delikatnie za jasny, więc użyję sobie również dla mnie nowość Wibo mm, Beach Cruiser. I ja mam w odcieniu numer trzy, więc tym sobie wykonturuję buzię i również sobie go nałożę na ten pędzelek i również się kruszę. <clears throat> Strzepię sobie nadmiar, tutaj troszeczkę o dłoń i nakładamy.
Jeżeli chodzi o bronzery, powiem Wam, że przepięknie wyglądają, pięknie się połączyły razem, więc jest ok. I teraz przejdziemy sobie do rozświetlacza. E, przy, mm, dla mnie przynajmniej nowość, My Secret, cztery rozświetlacze. E, prezentuje się w ten sposób, bardzo fajna paletka, mamy tutaj cztery rozświetlacze, więc super. I ja pomieszam sobie może te dwa odcienie ze sobą i je właśnie zaaplikuję na kości policzkowe. Zobaczymy, jaki mają błysk. O, na razie delikatne. O, teraz już jest. No, powiem Wam, że przepięknie się błyszczy. Naprawdę daje przepiękny efekt na skórze. Zobaczcie. Bardzo ładnie to wygląda. A jeżeli chodzi o usta, to również tutaj nie jest nic z nowości. To jest Golden Rose, ta pomadka w kredce numer osiemnaście i nią sobie dzisiaj pomalujemy usta. I tak się prezentuje już makijaż w całości. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podoba. A jeżeli chodzi o podsumowanie dzisiejszych kosmetyków, to zaczniemy sobie od produktu od Golden Rose, czyli krem koloryzujący. Jeżeli chodzi o ten produkt, jestem bardzo zadowolona, jak on wygląda na skórze. Jest niewyczuwalny, leciutki, naprawdę bardzo ładnie wygląda, świeżo, delikatnie. Nie jest to stuprocentowe krycie, ale na co dzień jak najbardziej. Naprawdę przepięknie wygląda na skórze, więc ja ten produkt na pewno będę używać. Jeżeli chodzi o kolejny produkt, to puder z Bourjois. Naprawdę super puder, bardzo ładnie wygląda, nie dał tutaj efektu takiej skorupy, jest niesamowicie miałki, więc z tego produktu również jestem zadowolona. Nie dał nam tutaj efektu tego różowego odcienia na skórze, więc super. Kolejne produkty do konturowania i zaczniemy sobie od Pierre. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego produktu, bardzo ładnie wygląda na skórze. Fakt faktem jest delikatnie dla mnie za jasny, ale to nic, ja sobie go zostawię po prostu na zimę. Naprawdę dał przepiękny efekt na skórze. Z tego produktu jestem jak najbardziej zadowolona. Jeżeli chodzi o kolejny produkt do konturowania, Wibo. Tutaj mamy już ciemniejszy odcień, bardzo ładnie wygląda, bardzo fajnie nam tutaj podkreślił nasze kości policzkowe, więc super.
Również ten produkt zostaje ze mną. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, dały przepiękny efekt na skórze, można budować stopień właśnie tego błysku, więc jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o same kolorki tych rozświetlaczy, powiem Wam, że moim zdaniem są bardzo ładne. Na pewno również te rozświetlacze zostają ze mną. I ostatni produkt, czyli paletka. No, spójrzcie sami na oko i na oczy i ocencie sami, bo ja jestem zachwycona tą paletą, jak się z nią pracowało, jaką mają pigmentację, jak się blendowały, rozcierały, łączyły ze sobą, jak tutaj ładnie one same po prostu się blendowały. Tutaj nie trzeba było zbyt wiele wysiłku włożyć właśnie, żeby ładnie rozblendować ten cień. Ja jestem tymi cieniami zachwycona i ta paleta również ze mną zostaje, bo jest naprawdę świetna. No, jeżeli ktoś by mi robił makijaż i bym, i by mi nie pokazał tej palety, to na pewno bym nie powiedziała, że to jest paleta drogeryjna. No, powiem Wam, że przepięknie to wyszło i jak najbardziej mm, Wam ją serdecznie polecam. Teraz już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Dajcie mi znać, czy macie któryś z tych produktów, które dzisiaj Wam pokazałam, czy się u Was sprawdzają. Teraz już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia. Cześć!